Idę zobaczyć, co ona tam sobie szykuje. What you doing? Wait, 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 wait. Tik, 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 tik.
No way, no boy, no boy, no boy.
No poj, no poj. Ona mi nie daje tutaj nic ten zrobić, bo ona mi powiedziała, że ona będzie sama robić. I ja teraz pokażę, co ona sobie za potrawę wymyśliła, tak o. Kurczaczka sobie pokroiła sama, bo ja przyprawiam takie piersi z tego, z piersi z kurczaka je przyprawiam i daję je do lodówki. I ona sobie bierze i se kroi na takie paseczki i teraz se smaży. I tak o, ja zaraz pokażę, co ona wymyśliła. To jest tak, ryż do tego będzie, tak.
Okay, Papa.
A tutaj...
Papa, I here.
No wait, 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 wait.
Right, right. No way.
Wait, wait, wait.
No way. <laughs> No way hungry.
<laughs> I tak o, tutaj ma tak, dwa jajka. Dwa jajka strzepane z tym makaronem Miklak Mom. Troszeczkę tego wkrusza makaronu i daje te przyprawy z tej zupki. I ja to próbowałem, to jest nawet niezłe. Teraz ona, o, teraz ryż wkłada sobie, tak. Okej, NomPoy, NomPoy, jest? <laughs> I ona sama nie daje mi do niczego się dotknąć. Zaraz zobaczymy sprawę. Daj ten.
No, no boy.
<laughs> No, daj spróbuj. Tak o, i teraz dodała do tego ryż, do kurczaczka. No nie idzie jej to tak sprawnie, ale ważne, że robi sobie sama i nie dopuszcza mnie tutaj do tego. No taka potrawa nawet nie... What this name, this one?
Bye, cha.
Jak?
Bye, cha.
Bajcia.
Yeah.
To jest potrawa bajcia. <laughs> Czyli tak. Tutaj ten rozbełtała, nawet to jajka, nie dała mi tego jajka rozbełtać. Mówi, NomPoy, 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 NomPoy. <laughs> Czyli zdolna, zdolna dziewczyna, jest? Zdolna, you good cooking, yeah? Cooking to jest, zaraz po khmersku, bocking, is bocking, yeah? Bocking, bocking, nie boxing, tylko bocking. <laughs> Bo to takie... O, i teraz będzie ten, teraz będzie wlewać to, tak, o.
O. I wlała i to się teraz będzie tak ścinać i ona to będzie mieszała. NomPoy, NomPoy? Daj papa. <laughs> Daj papa.
No.
NomPoy?
Yeah.
<laughs> No widać, że tak się angażuje w to, aż na palcach staje, bo nie może dosięgnąć. O. This is ćniaj?
Yeah.
Very ćniaj?
Yeah.
No taka porcja, no powiem, że to jest takie nawet dość kaloryczne, taką porcję. No ja tyle bym nie zjadł. Ona taką porcję sobie robi i taką porcję zjada. A, i teraz daję przyprawę. Pokaż, co to za przyprawa. Pokaż, tutaj. A, to jest taka spicy papryczka jeszcze do tego. Taki sosik. Troszeczkę sosiku. O, nie, to nie troszeczkę, no sporo <laughs> tego nalała. Boking, boking. NomPoy boking, jest? Daj trochę papa. <laughs> Nie daje mi te. No dobra. Ja dzisiaj w domu siedzę cały dzień, bo no leje, nawet słychać tutaj na tym, jak daje. No siedzę w domu, no co? No nie ma nic. Zaraz pokażę jak ten, zaraz pokażę na zewnątrz, jak leje. O. I co robić? W domu siedzieć. Miałem zamiar jechać do miasta. No ale co, bym pojechał, to by mnie zmoczyło. Może jeszcze później pojadę. Zobaczymy. Może tak dzisiaj, ja planuję dzisiaj, że zrobię teraz taki krótki filmik. Planuję dzisiaj zrobić live'a o godzinie, także tu u mnie, żeby była, może jakoś dociągnę do tej <laughs> 11. Bo jak ja zrobię o 11 w nocy u mnie wieczorem, to znaczy się u was będzie, znaczy w Polsce będzie godzina 18. No to w niedzielę to chyba mi się wydaje, że taka będzie dobra pora. Może będzie dość sporo widzów, bo ostatnio było bardzo mało. Ja może w nieodpowiedniej porze to zrobiłem. Także No. Spróbuję, ale nie obiecuję na 100%. Jak <laughs> nie padnę do 11, no bo ja to tak już o 10 to już mi tak, już się kręcę koło tego, już kocyk mi tam na łóżku faluje, poduszki się układają, także ten, ale postaram się dzisiaj ten, dzisiaj dłużej, po południu troszkę dłużej się zdrzemnęłem, spałem ponad, ja wiem, ponad godzinkę, może godzina 30, a, woła mnie, bo coś chce chyba. What you want? Coś chce. Chyba chce, żeby jej to z patelni zdjąć.
Hello.
What you want? A, wyłączyć gaz.
Wow.
Okej.
You see?
Okej. Uputnie? O, tak. No ja myślałem, że to taka wymyślona jest ta potrawa, a to nie jest wymyślone, bo to jest normalnie, ona ma nazwę na to. O. Chicken, rye, eggs and miklak mom. Taka mieszanka. Yes?
Yeah.
Chicken, rye, eggs and miklak mom. Tak? I ćniaj? No zaraz zobaczymy. Kucharka. Mała kucharka. No i oczywiście szuka ten, musi się bo to musi być odpowiedni widelec, nie każdy pasuje, musi być taki, jak jej pasuje. O, widelec i łyżka. Po khmerski. I zaraz zobaczymy.
Papa, you go buy Coca-Cola NomPoy.
E? <laughs> Ona chce, żeby jechać po Coca-Colę. Ja teraz po Coca-Colę nie pojadę, bo jest deszcz pada, no.
You go buy Coca-Cola NomPoy, okay?
<laughs>
Okay. Go buy Coca-Cola NomPoy.
Dobra, okej. I'm buy Coca-Cola for you, ale you songing for my friend, nice. Khmer song.
I don't know.
<laughs> You don't know? Okay.
You go buy Coca-Cola NomPoy.
Eh?
You go buy Coca-Cola NomPoy.
No, clean.
No!
Clean.
Not here.
Śniaj, you speak Coca-Cola. <laughs>
Nani?
No, but I maybe shower first.
No!
No, it's clean. Yeah.
No clear.
Clean, you see? Clean. Rain.
No.
Cloth, yeah. Okay, you take a cloth and you go. You speak to camera. This very nice.
No. You go your water NomPoy.
Huh?
You go water NomPoy.
Water? Okay, I bring you water. Tell you something for my friend, okay? Okuntiran. <laughs>
Aku tirang.
Thank you very much.
Thank you.
No leje, no. Nawet po Coca-Colę nie pojadę, no bo mnie zmoczy, no. Mam ten płaszcz przeciwdeszczowy, ale... No jest to taka bardzo podobna potrawa to co ja, bo ja wcześniej sobie zrobiłem, bo ja wczoraj dużo tego ryżu nagotowałem i wcześniej sobie zrobiłem taką potrawkę, czyli warzywa zrobiłem i osobno usmażyłem sobie kurczaka, takie kostki kurczaka, obtaczałem w jajku i w mące. To ja zrobiłem coś takiego podobnego, tylko że ja to usmażyłem sobie kurczaka osobno na patelni i osobno zrobiłem warzywa. <clears throat> No i tak jak nałożyłem ryż, to tylko ten sos tym sosem warzywnym polałem a ten kurczak był osobno. On był tak fajnie, taki, no takie kostki spanierowane tym, bo to w jajku i w mące było, że to było takie fajne. I ja jej dawałem <laughs> to spróbować. Ja jej dałem to spróbować, ona mówi, no, mówi, że to jest barang food, że ona tego nie będzie jadła. Także taka bardzo konserwatywna co do tych, no, do tych swoich potraw. A zrobiła praktycznie to samo, no bo też usmażyła kurczaka w mące, obtaczany był, usmażyła go na tym, na patelni. Z tym, że jedyne co się różniło, to to jajko. Ona sobie zrobiła to jajko z tą troszeczkę tego drobno skruszonego makaronu. No i te przyprawy z tej zupki, z tej miklak mom. No i ryż, i to wszystko zmieszała. No to praktycznie to samo. Jedynie czym się różniło, to tymi przyprawami, bo te przyprawy były z tej zupki chińskiej. No i one są bardzo, bardzo, bardzo pikantne. To zresztą było widać na tym, jak ona je i musi wodą popijać, bo to jest bardzo, bardzo pikantne. No. No i co? Tak leje. Kury już wszystkie widzę są w kurniku. <laughs> Ta kura, co ma małe kurczaczki, jeszcze tu jest pod kurnikiem. Ale cała reszta jest u góry. Boss jest. Boss, koło bossa jest ta główna kura. No i później następne, później jest hierarchia. No, a młody kogut musi siedzieć troszeczkę niżej, bo on jeszcze nie zapracował sobie na to, żeby na górnej grzędzie siedzieć. Czyli jest tak, mam raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem kur, 7 kurczaków Jeden kogut i kaczek już nie ma. <laughs> Kaczki gdzieś poszły i nie ma kaczek. Albo ktoś zawinął, albo gdzieś, no nie wiem, no nie będę przypuszczał. Może gdzieś zabłądziły, może wróciły tam. Ja się pytałem tych właścicieli, bo oni tu mieszkają kawałek, czy może do nich, czy może one do nich poszły, te kaczki, bo to no takie jak, nie wiem, z 200 metrów stąd jest, może troszkę dalej. No ja się pytałem, to oni, zresztą oni jakby widzieli, że przyszły te kaczki, to oni by oddali na pewno, no. No także siedzę w domu, no muszę ten. Ona prosiła mnie, żebym pojechał kupić Coca-Colę, no ale no nie da rady, no. No będę próbował dzisiaj zrobić tego live'a. Może tam będą jakieś pytania. Aha, jeszcze właśnie o jednej rzeczy zapomniałem powiedzieć, bo dzisiaj znowuż kolega przyjechał do mnie z Polski. Znaczy kolega, no on mnie zna gdzieś tam z filmiku. No ja jego nie znam, jego pierwszy raz widziałem nawet z nim i on do mnie napisał, bo też jak do mnie napisał, to widać, że to było, że dopiero dodać do kontaktu. Napisał na Telegramie, że chciał mnie odwiedzić. No i właśnie przyjechał też z kobietą, z Khmerką. <laughs> Także ten filmik, co ja zrobiłem o tych związkach Polaków z Khmerkami, to jest bardzo, bardzo na czasie. Będę po prostu, no będę, jak będę miał okazję, to będę ten temat kontynuował, bo czasami tam są jakieś tam fajne sytuacje. No dzisiaj z nim rozmawiałem, też jest bardzo zadowolony, bardzo zadowolony z tej Khmerki. Ona go już tam przedstawiła swojej rodzinie, był tam u jej rodziny na wiosce. Też widzę, że jest bardzo, bardzo zadowolony. No na razie nie będę mówił ani imienia, ani nazwiska, bo nie wiem, czy sobie życzę. A jeśli będzie chciał porozmawiać na ten temat, to ja zrobię z nim też wywiad. No ja tutaj teraz jeszcze się odniosę do komentarzy. No tu w swoim oczywiście ulubionym <laughs> miejscu w drzwiach, na schodach. Bo tych komentarzy było dość sporo. Po tym ostatnim moim filmiku o tym ja tam napisałem, że dzieciaki potrafią bić Szpile. Chodziło właśnie o tą szkołę. No i tutaj mam bardzo dużo komentarzy. Przede wszystkim tak, o, przeczytałem wszystkie. Pozdrawiam tak, KSWSX, Agnieszka Kołodziej, edycja limitowana, Bogosz, Bigos z kapustą, Hanka Kapko, pozdrawiam, Krzysztof Jan Szub, pozdrawiam, on ma zawsze takie stałe moje. No i jest tutaj też taki nick, że nie wiem imienia, ale takie XXX kreska N, pozdrawiam. Hanna Kapka to jest drugi, pozdrawiam. Kłaz WX, pozdrawiam. Adam BJ4NC, pozdrawiam. Maria Kus, pozdrawiam. Tomasz Kozieł, pozdrawiam. Małgorzata Krystyna Laskowska, to wiadomo, to jest mój ulubiony widz. Pozdrowionka oczywiście, to jest Małgosia z Neapolu. Szyszlik, pozdrawiam również. Don Stanislao 2001, pozdrawiam bardzo serdecznie. Dawidek, pozdrawiam bardzo serdecznie. Szyszlik, pozdrawiam, to już było Małgorzata, no tutaj Małgosia drugi, dwa komentarze dała. Pozdrawiam również Statkową, która ostatnio opuściła oglądanie moich filmów, bo zdenerwowało ją, że paliłem papierosy przy komputerze. No jeśli cię to uraziło, to przepraszam, no będę się starał przy komputerze nie palić. A jak będę palił, to tak subtelnie, żeby nie przeszkadzało to. Plabank tutaj się wypowiedział na temat budowlańców, też pozdrawiam bardzo serdecznie. Barbara Rozumek, pozdrawiam bardzo serdecznie. No, Barbara właśnie napisała, że powinna chodzić do szkoły, bo się integruje z rówieśnikami. Tak, no, to jest prawda. Marecki pozdrawiam. Był pierwszy tutaj pod tym filmem, napisał. I Roman Damkowski. Też również pozdrawiam bardzo serdecznie. No ja właśnie o tym wspominałem.
Się integruje. No tutaj nie rozumiem tego za bardzo, ale dobra, ja tylko przeczytam jeden pierwszy komentarz i ten. Także no, pozdrawiam wszystkich, którzy tam komentują, lajkują. W ogóle jeśli nawet oglądają, to też wszystkich pozdrawiam. A jak subskrybują, to też również pozdrawiam. No i ten pierwszy komentarz jest napisany tak, bo dlaczego ja mówię o tych komentarzach? Bo faktycznie mi teraz te emocje już troszeczkę opadły. Ja najbardziej mnie to ruszyło w piątek, jak ją odbierałem ze szkoły, a dzisiaj już jest niedziela, także troszeczkę już troszeczkę inaczej zaczynam na to patrzeć. I tutaj bardzo fajnie napisał, nie wiem, bo tutaj nie ma imienia, jest tylko QAZWSX 1775. I pisze tak: w każdej szkole są różnego rodzaju konflikty między dzieciakami. Każdy z nas przez to przechodził. C'est la vie. Ryszard chyba bardziej się tym przejął niż dziecko. No właśnie, ale warto pójść do szkoły z Polem i profilaktycznie wyjaśnić. Klient płaci, klient wymaga. Tak, ja pójdę do tej szkoły, nie wiem, czy to będzie jutro, ale pójdę, bo na razie jeszcze z Polem się nie skontaktowałem. No i to jest właśnie to, o czym ja mówiłem, bo ja sobie też przypomniałem, jak ja chodziłem do szkoły, byłem w tym wieku, to też tam były zawsze jakieś, nawet wiem, że były, jak ja chodziłem do szkoły, to nawet były bójki, żeśmy się ustawiali to było, nie wiem, to była siódma czy tam ósma klasa szkoły podstawowej. To było tak, że myśmy po szkole, w szkole nie, był jakiś tam wyszedł problem i myśmy po szkole się umawiali, że będziemy się bili. To aż do tego stopnia dochodziło i ja pamiętam, że było coś takiego i to było takie... You put me nie. No i ja no to i miałem takie problemy, dlatego no, faktycznie, bo ona przyjechała do domu i chwilę i już później, nawet wczoraj było na tym filmie, że ona tak trochę ze śmiechem do tego podchodziła, bo się śmiała z tego wszystkiego. Może to faktycznie nie jest taki wielki problem. I może, bo to właściwie się stało pierwszy raz i też tak się zastanawiam, może po prostu to zostawić, że No nie wiem, być może to zostawię. Może faktycznie to nie był jakiś tam, no ona po prostu, no bo ona o wszystkim mówi. Może ona po prostu, bo to się jakoś tam stało tak na świeżo. Zaraz jak ja podjechałem, no to oni gdzieś tam mieli jakiś ten problem, tam siedzieli na tej, że to się szybko i ona od razu o tym powiedziała, że się, no, że jest niezadowolona, że tam, że jakieś tam dziecko coś źle do niej gadało, nie? A tym bardziej, że to nie było starsze dziecko od niej, tylko dużo młodsze. Także no właśnie też tak, no to młodsze dziecko, ona starsza i no to będzie takie troszkę, kurczę, no nie bardzo, że takie małe dziecko mogło ją tam z równowagi wyprowadzić. No nie było to tak, że ona z równowagi była wyprowadzana, tylko po prostu była smutna, no i tyle. Płakać nie płakała, nie? Tak jak z tej poprzedniej szkoły, jak ja ją brałem z tej publicznej, no to ona faktycznie przyszła z płaczem, no to wtedy to już było. Ale tutaj akurat aż do takich emocji nie doszło, także być może to zostawię, a być może jeszcze się zastanowię, a być może porozmawiam, ale zrobię to tak bardzo, bardzo delikatnie, żeby też ci nauczyciele, żeby oni nie myśleli, że ja tam kogoś atakuję, czy coś takiego, że oni coś źle robią, tylko po prostu powiem, że coś takiego występuje, no że no nie wiem, no zobaczę jak ta rozmowa się potoczy, no. Także dziękuję ślicznie wszystkim za komentarze, za lajkowanie. Już powoli zaczyna, bo tak spadał, spadał mi ten kanał i już teraz powoli zaczyna z powrotem iść powolutku, ale bardzo <laughs> powolutku do góry. Także mam nadzieję, że do w przyszłym roku, do końca przyszłego roku będzie 100 tysięcy subskrybentów. <laughs> Będzie, będzie. Dobra, na razie.